Cześć! W tym filmiku zobaczycie nowego Furbiego, Furbiego serii Punk. Jest to Furby w kolorze czerwonym. W zestawie tym znajdziemy Furbiego, a także krótką instrukcję ze słowniczkiem, z poradami, jak się z Furbym obchodzić, a także z przedstawionymi rodzajami osobowości Furbiego. Furby to zabawka dla dzieci powyżej szóstego roku życia. Zabawę może nam urozmaicić aplikacja Furby, która jest dostępna na App Store. Furby ma w tej serii irokeza, jest on w kolorze niebieskim, jak i również końcówka jego ogona jest w tym samym kolorze. Furby ma czarne uszy, czarne obręcze wokół oczu, a także czarne stopy. Furby pod względem technicznym nie różni się od wcześniejszych jego wersji, tych oczywiście najnowszych. Furby na pewno pod względem kolorystyki jest bardziej ciekawy, bardziej barwny niż jego zwyczajni koledzy. Furby jest zasilany czterema bateriami typu paluszki. Posiada dwa ekrany L C D, plastikowy dzióbek, który wkładamy palec, aby go nakarmić, albo pustą buteleczkę, albo używamy do tego aplikacji Furby. Furbiego budzimy ze snu. Furby na początku po polsku nie mówi, ale gdy będziemy do niego my mówili bardzo dużo i się nim zajmowali, to zacznie mówić również po polsku. Furby to ciekawe stworzonko, lubi e, robić różne żarty. Potrafi też być złośliwy, nieprzyjemny, potrafi się na nas obrazić, gdy przestaniemy się nim zajmować albo gdy nie będziemy go karmić. Gdy go właśnie karmimy, to nie zawsze jedzenie mu smakuje. Furby to straszna gaduła. Możemy my z nim rozmawiać, albo może z nim rozmawiać inny Furby. Furby reaguje na nasz dźwięk, a także na inne Furby. Reaguje na muzykę, do której tańczy. Może również śpiewać, a to za pomocą aplikacji. Furby ma sensory z przodu, tak więc gdy go łaskoczemy, to Furby może się śmiać.
Możemy go również głaskać po plecach i również wydaje przyjemne dźwięki, mruczy, porusza przy tym uszami, mruga również oczami.
Coco.
Furby możemy podrzucać, no i możemy również Furbiego zabierać gdzieś na wycieczkę.
Ka A A Liku Unai.
Jak już mówiłam, Furby potrafi tańczyć, a więc należy dać na maksa urządzenie, z którego będziemy puszczali mu muzykę. Wówczas Furby zacznie nam pięknie tańczyć. Co się dzieje, gdy Furby nie tańczy, a puszczamy mu muzykę? Prawdopodobnie on tej muzyki nie słyszy, a więc musimy po prostu muzykę podgłośnić i patrzeć, co się dalej dzieje. Jeśli się dalej Furby nie rusza, to musimy próbować do skutku. Z kolei pytanie, czy Furby może rozmawiać z innymi Furby. Można powiedzieć, że gdy inny Furby jest w pobliżu, to mogą one nawiązać ze sobą rozmowę, mogą nawet razem śpiewać, ale należy pamiętać, że zabawki Furby mają nieprzewidywalne charaktery, tak więc nie zawsze Furby jeden z drugim będzie się potrafił porozumieć. Tak więc to wszystko zależy od charakteru każdego z nich.
Nino Coco.
Furby może sobie porozmawiać z innym Furby.
Huh? Do?
Mogą być to na przykład dwa Furby Punk. Żółty z czerwonym.
Hey! Nunu da do Ah. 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 Huh? Do? Yay! Oh,
Czerwonego Furbiego w wersji Punk możesz znaleźć i zakupić na naszej stronie megadyskont kropka p l.